Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w drugim odcinku z omawiania wydarzeń piłkarskich. Tym razem odniosę się do pierwszych meczy 1/8 finału Pucharu Króla. Wiadomo, każdy z nas zna wyniki meczu Barcelony czy Realu, ale odbyło się wiele równie interesujących spotkań, o których opowiem wam już teraz. Jeśli chodzi o spotkanie między Walencją a Celtą Vigo, zakończyło się dość wysokim wynikiem, bo Walencja przegrała u siebie 1-4. Jakby ktoś popatrzył tylko na nazwy, to mógłby być zdziwiony, że Walencja tak słabo gra, ale jest to 17. drużyna w obecnym sezonie. Celta też może nie jest jakoś wysoko, bo zajmuje 13. lokatę, no ale jednak trochę wyżej. No nie ma się co oszukiwać, że to spotkanie ustawił rzut karny, który wykorzystał Iago Aspas już w trzeciej minucie. Potem po błędzie obrony Bongonda podwyższył wynik na 2-0. Jeszcze się nie zdążyli otrząsnąć po drugiej bramce, a dostali już trzecią, którą wpakował w 19. minucie Wass. No tam praktycznie był niekryty i nie mógł się pomylić w takiej sytuacji. Bramkę kontaktową w drugiej połowie z rzutu karnego zdobył Parejo. No ale wszystko by było pięknie, gdyby nie to, że Guidetti w około 75. minucie minął bramkarza i bardzo lekkim strzałem na farcie dość wbił bramkę, no bo ledwo ten strzał tak naprawdę dotoczył się do siatki. Jeśli chodzi o sytuacje bramkowe, to więcej miała Celta i myślę, że zasłużenie wygrała to spotkanie. W meczu Osasuna Eibar padł wynik 0-3, no nikogo to zbytnio nie może dziwić, kto śledzi rozgrywki w Hiszpanii. Osasuna to outsider La Liga, a Eibar to ósma drużyna w ligowej tabeli. Ogólnie było to dość łatwe spotkanie dla Eibaru. Pierwsza bramka, zagranie piłki w pole karne po ziemi i gol. Druga, można by powiedzieć prawie dokładnie to samo, tylko że bramkarz jeszcze pierwszy strzał zdołał odbić, ale przy dobitce Bebe był już bezradny. No i dobił Osasunę w 90. minucie Adrian, wykorzystując wrzutkę, chociaż niefrasobliwość obrony Osasuny naprawdę przeraża, bo Adrian główkował tak naprawdę z 4. metra i ani nikt z obrony do niego nie wyszedł, ani bramkarz nie przechwycił tej piłki. Po prostu dramat. Zasłużone zwycięstwo Eibaru. Mecz Las Palmas Atletico Madryt zakończył się wynikiem 0-2. Porażka klubu z Wysp Kanaryjskich na własnym stadionie. Pierwsza bramka autorstwa Koke. Mocne uderzenie, bramkarz był zasłonięty i raczej nie miał szans na interwencję. Druga bramka to już popis Atletico, ładne zagranie do Gameiro, Gameiro przerzucił główką bramkarza i Griezmann już do pustej bramki nie mógł się pomylić i spokojnie podwyższył prowadzenie Los Colchoneros. Jeśli chodzi o statystyki, to mecz dość wyrównany, można by powiedzieć, że nawet Las Palmas miało więcej posiadania piłki, no ale samym posiadaniem piłki jeszcze nikt meczu nie wygrał, liczy się skuteczność. W meczu Deportivo La Coruna Deportivo Alaves, czyli dwóch ligowych raczej średniaków, padł wynik 2-2.
No szybkie prowadzenie dał Deportivo Alaves Santos, niefrasobliwość obrony Deportivo La Coruna wykorzystana przez tego gracza. Podwyższył to prowadzenie Mendes w 45 minucie, wykorzystując rzut karny, który był taki dość kontrowersyjny. Bramkę kontaktową w 73 minucie zdobył Bruno Gama, pokonując bramkarza strzałem między nogami. No bramkarz zdecydowanie lepiej mógł się tutaj zachować, a w 90 minucie Joselu pobawił się w Ramosa i po rzucie wolnym wbił piłkę głową do bramki, po czym otrzymał żółtą kartkę za ściągnięcie koszulki. Jeśli chodzi o statystyki tego meczu, no to było 5 celnych strzałów i padły 4 bramki, co nie najlepiej świadczy o postawie bramkarzy, ale napastnicy przynajmniej mieli jakąś skuteczność. Mecz raczej sąsiadów z czuba ligowej tabeli Real Sociedad z Villarreal zakończył się wynikiem 3-1 dla gospodarzy. Wiadomo, na Anoeta oni są bardzo groźni. Pierwszy gol Williana José, lekka podcinka nad bramkarzem w sytuacji sam na sam, raczej pewny gol. Druga bramka Carlosa Veli to już po prostu dramat obrony Villarreal. Asenjo złapał piłkę, obrońca wybił mu ją z rąk, no i Vela do pustej bramki już nie mógł się pomylić. Trzeci gol to kunszt Oyarzabala. Popędził w indywidualnej akcji, minął obrońcę i mocnym strzałem przy krótkim rogu pokonał bramkarza. No raczej Asenjo tam większych szans na interwencję nie miał. Ale ozdobą spotkania był jednak gol Triguerosa w 77 minucie, honorowy dla Villarreal. Bardzo mocne uderzenie z praktycznie 40 metrów. Mimo wszystko Rulli chyba mógł się zachować lepiej, ale jak pada taki gol, no to naprawdę jest najczęściej ozdobą spotkania. Lecz mecz i tak zakończył się zdecydowanym zwycięstwem Sociedad, ale w rewanżu może być ciekawie, bo Villarreal strzelił jednak bramkę. Mecz dwóch drużyn niewystępujących na co dzień w La Liga przyniósł kibicom najmniej emocji. Alcorcón bezbramkowo zremisował z Cordobą, ale trzeba przyznać, że to ekipa gospodarzy dominowała. Cordoba miała mnóstwo szczęścia plus Pawła Kieszka na bramce, który nie wpuścił w tym meczu bramki i chwała mu za to. Oby tak samo było w rewanżu. No rewanż jest 50-50, zobaczymy, kto z niego awansuje. Raczej żadna z tych drużyn nie ma szans na zdobycie Pucharu Króla. I teraz czas na jedno z ciekawszych spotkań w obecnej rundzie Pucharu Króla. Real Madryt zmierzył się z Sevillą. Wydawało się, że Sevilla może przerwać zwycięską passę królewskich, ale jednak tak nie było. Real spokojnie wygrał 3-0. Pierwszy gol Jamesa Rodrigueza, świetny odbiór Casemiro i Rodriguez mocnym strzałem sprzed pola karnego pokonał Sergio Rico. Drugi gol to naprawdę katastrofa obrony Sewilli. Wrzutka Kroosa, dwóch obrońców się zdarzyło, no i niekryty Varane musiał zdobyć bramkę. A trzeci gol po rzucie karnym Jamesa Rodrigueza bez większej historii. Chociaż trzeba przyznać, że wiele szans miała również Sevilla, no i Borja między innymi miał strzał do pustej bramki, jakim cudem on w ogóle nie trafił w piłkę, to ja nie wiem. Sevilla miała dużo szans, wszystkie praktycznie swoje szanse zmarnowała. Rewanż może być już tylko formalnością dla Realu Madryt, bo nie obstawiam, żeby Sevilla odrobiła te straty. Chociaż wiadomo, w piłce nożnej nie ma rzeczy niemożliwych.
Mecz pomiędzy Atletikiem Bilbao a Barceloną przyniósł kibicom również wiele emocji, ale na San Mamés gospodarze wygrali 2-1. Prowadzenie dał im w 25 minucie Aduriz, wykorzystując wrzutkę Garcii i praktycznie do pustej bramki wbił piłkę głową. Jeśli chodzi o drugi gol, to po błędzie obrony Barcelony Williams oddał naprawdę atomowe uderzenie, praktycznie Ter Stegen bez żadnych szans na interwencję. Bramkę kontaktową, a zarazem dającą nadzieję w rewanżu strzelił Leo Messi z rzutu wolnego w 52 minucie. Trzeba sobie też powiedzieć, że Athletic Bilbao kończył mecz w dziewiątkę, w 74 minucie czerwoną kartkę otrzymał za drugą żółtą Garcia. Taka sama sytuacja w przypadku Iturraspe w 80 minucie gry. Mimo wszystko Barcelona nie zdołała wyrównać, więc rewanż będzie bardzo ciekawy. Na pewno ekipa z kraju Basków się nie podda, ale Barcelonie wystarcza zwycięstwo 1-0 na Camp Nou. Pokrótce, ludziska, omówiłem wam wszystkie spotkania. Wiadomo, jedne przyniosły więcej emocji, drugie mniej. Chyba najciekawszym rewanżem będzie mecz pomiędzy Barceloną a Atletikiem Bilbao i mecz Villarreal Real Sociedad. Przynajmniej ja tak obstawiam. Zobaczymy, jak będzie. A jak coś, ja już wam bardzo dziękuję za ten materiał. No i oczywiście zapraszam was na następne. Trzymajcie się.